Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Na początku powiem tak, późno się skapłem, że jest festiwal gier demo. A jak mogliście uwidzieć u mnie już bardzo dużo gier demo było pokazanych, więc nadrabiam to w niedzielę. Jesteśmy w grze w Holstin. <clears throat> Producent, wydawca Sonka. Data nie ogłoszono. Opis ze Steama. Psychologiczny survival horror rozgrywający się w latach 90. w odosobnionym polskim miasteczku pochłoniętym przez ohydny twór. Zwiedzaj rozkładające się miasteczko, wypytuj mieszkańców i walcz z nieludzkimi stworami, żeby znaleźć odpowiedzi i dotrzeć do prawdy. Muszę przyznać, widziałem jeden gameplay, bardzo mnie zaciekawił. Postanowiłem nagrać tą grę.
6 godzin w tym zasranym wagonie, żeby sprowadzić Bartka do domu. Pojechał na tydzień, napisać reportaż o szemranych interesach lokalnej ubojni. Wczoraj przyszedł faks. To jest głębsze niż ubojnia, większe niż Nowa Trójca. Znów mu odjebało. Już dawno miał z tym wszystkim skończyć. Nie da się napisać tylu reportaży, żeby naprawić ten kraj. Pociąg przyspieszył. Głośnik wycharczał, że nie zatrzymujemy się w Jeziornych Kolonii. Stacja nieczynna do odwołania. Następna stacja Olsztyn. 37 kilometrów od Jeziornych.
No dobra, dajmy łatwy, bo nie wiadomo, z czym się tu mierzymy, a chcemy tylko poznać grę, powiedzmy początkowo.
Obolały wszedłem na dworzec. Nie udało mi się z niego wyjść. Maś. Wstrętna, wijąca się i ośli. Większość uciekłem w stronę toalet i zamknąłem za sobą drzwi.
Aha. Dobra.
Co tu się do cholery stało?
Dobra, widzę, że jak klikam, to skipuję teksty. Chociaż nie chciałbym tego. A, W, S, D, dobra, okej. F, interakcja. Q, E, przytrzymaj albo obracać kamerę. Niektóre elementy interaktywne, takie jak przedmioty czy notatki, mogą być widoczne tylko pod niektórymi kątami. Możesz sprawdzić używane przyciski w ustawieniach, ok. Jak to działa? Aha, tak to działa, dobra. Drzwi nie wytrzymają zbyt długo.
To brzmiało jak wystrzał z broni. Chyba dobiegł z damskiej toalety. Muszę sprawdzić, co tam się stało. Ale gdzie jest teraz damska toaleta? Tomasz.
Przepraszam, wszystko w porządku?
Pewnie.
Pewnie.
Świetnie się bawię. Siedzę sobie na kiblu, poranna kupa, papierosek. Zastanawiam się, jak zacząć następny dzień. Może od rozpierdolenia sobie głowy w toalecie na dworcu.
Pani ma broń? Proszę zaczekać.
Kim pan jest? Co pan tu w ogóle robi?
Usłyszałem strzał.
No tak, strzelam sobie. Nie wolno? Muszę poćwiczyć, bo nie umiem trafić do bliskiego celu. A gdyby... Właśnie
Proszę tego nie robić!
Już kurwa mać, daj kobiecie trochę prywatności!
Cholera jasna, proszę pani!
Wejdź. <laughs> Nie przejmuj się. Spłukałam.
<laughs> Spłukała.
Podejdź bliżej. Zabierz to ode mnie.
<laughs> Już mnie rozjebało, nie? <laughs> Weź.
Anita.
Tomasz.
To jak? Strzelasz?
Co? Nie, nie strzelę do jedynej myślącej osoby na tym zadupiu.
Przemyśl to. Może będziesz tego żałował.
Co to ma niby znaczyć?
Widzisz, co się dzieje dookoła? Maś, potwory, wszystko. To przeze mnie. To wszystko przeze mnie. Strzel. Nikt ci nie będzie miał tego za złe.
Nawet jeśli to prawda. Nie. Możesz mi przynajmniej powiedzieć, co się tutaj dzieje?
To był eksperyment. Byłam częścią zespołu, który pracował w okolicy. Coś poszło nie tak. Plazmodium, ta maś, wymknęło się spod kontroli. To częściowo organizm, częściowo substancja. Trochę żyje, trochę nie.
Promieniowanie?
Nie. Jeśli chodzi o to, czemu jest kurwa wszędzie, to też chcę się tego dowiedzieć.
Możesz to powstrzymać?
Nie mam pojęcia. Wiesz co, przydałoby mi się przewietrzenie mózgu, żeby wpadł mi jakiś świeży pomysł, przypływ inspiracji. Gdybym tak tylko miała dodatkową dziurę w głowie, mogłabym...
Odpada. Następna propozycja.
Warto było spróbować. W takim razie znajdź sposób, by nas stąd bezpiecznie wydostać. Zobaczymy, co potem.
Okej. Zmień interakcję. Dobra, wziąłem amunicję.
Naciśnij... Aha, spacja, aby wykonać unik. Przytrzymaj, aby wejść w tryb celowania. Dobra. Ludzie i inne potworności, w których wyrastają pomarańczowe guzy, będą w stosunku do ciebie agresywni. Nie daj im się pomóc. Ich ciała już są dawno przejęte przez plazmodium. Niszczenie guzów zadaje przeciwnikom znaczące obrażenia. Okej.
Anita miała rację co do mazi. Ostatecznie zniszczyłem matkę plazmodium i udało mi się wyjść na zewnątrz. Potem zaczęły się schody. Znaleźć Bartka i przekonać go, żeby porzucił swoje śledztwo. Gdzie miałem go szukać? Jedyne co wiedziałem, to że zatrudnił się w ubojni.
Wyjście tymczasowe. No muszę przyznać, że bardzo dobrze zrobiona gra. No, <clears throat> voice acting w tej grze to jest... Jak już posłuchałem tych parę kwestii, to według mnie tu no raczej tego już nie spieprzam, nie?
Pętliczek, pętliczek czerwony.
Pętliczek, pętliczek, co?
Pętliczek, pętliczek. Co? Hej, hej, ty!
Ech.
Entliczek, pętliczek czerwony?
Kto, ja?
Entliczek, pętliczek czerwony, kto ja? Hej! Jak nie wiesz, to chociaż nie przeszkadzaj.
<laughs> Co za gościu.
Gdzie ja jestem, do cholery?
No jak to gdzie? W jeziornych kolonii. No nie wygłupiaj się. Kto ty jesteś? Nie znam cię.
Polak mały.
Szukam Bartosza Grabowskiego. Blondyn w okularach średniego wzrostu. Przyjechał tutaj niedawno. Z tego co wiem, pracuje w ubojni.
Nie zadaję się z nieznajomymi. Musisz porozmawiać z kimś dorosłym. O, panowie budowniczy, oni ci pomogą.
Pan Paweł i Gaweł.
Pan Paweł i pan Gaweł. Pan Paweł jest na północy, a pan Gaweł na południu. <laughs> Znasz się na mapie? Bo ja tak. <laughs> Chodź, pokażę ci. Hej, już się zgubiłeś? W takim Hej, już się zgubiłeś?
Nie
Hej, już się zgubiłeś?
wiem, czy mam iść do niego, czy co?
Kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka. Hej, już się zgubiłeś?
Czemu mi te...
Hej, już się zgubiłeś?
Czekajcie, o co to chodzi?
Deus meus. Hej, już się zgubiłeś?
Ale nic nie klikałem, tylko po prostu...
W takim razie na pewno potrzebujesz mapy. Hej, już się zgubiłeś?
Ja dobra, chodźmy do niego, bo widzę, że...
To jest mapa. Te kreski to ulice, prostokąty to budynki. Wszystko tak jakby widać z samolotu. Prawie wszystko, bo ubojnia jest za lasem. Narysuję ci strzałką. Słaba ta mapa, ani jednej budowy też nie ma. Już poprawiam. Tutaj, na górze, czyli na północy, widać budowę pana Pawła.
Halo, młodzik!
O, to pan Paweł! Zawsze tak śmiesznie woła. <laughs> A po drugiej stronie jest budowa pana Gawła. No, tam się boję chodzić. On jest taki straszny.
Straszne.
Młodzik, cholera jasna!
Chodu!
Dobra, mamy mapę.
Laskotek na płotek i mruga. Ładna to pios.
Kurwa.
Zamknięte. Czemu mi napisali, żeby kucnąć? Pchaj, ciągnij. A, teraz można przejść. Ale co mi to daje? Tu nie mogę przejść. A jest wejdź.
Deus meus cosmateus i morele bax.
Co teraz mam zrobić? Aha, Boże święty. No rzeczywiście, chyba kamera jest od tego, żeby... No tak.
Porządek w miejscu pracy jest gwarancją bezpieczeństwa.
Co ci ludzie mają z głową? Już nie lepiej było gołą ścianę zostawić, niż takie bohomazy? Złe narzędzie? Złe. Co ci ludzie mają z głową? Już nie lepiej było gołą ścianę zostawić, niż takie
No dobra. Ale pytanie jest takie, czy ja mogę stąd...
Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy. SOS głupi pies.
Głupi pies. O, to widzę, że to kurde starzy gracze chyba robili tą grę. Ta droga prowadzi za miasto, nie ma sensu iść dalej. Okej. Czy ja mogę wrócić w ogóle? A, tu coś było.
Złe narzędzie? Zła praca. Porządek w miejscu pracy jest gwarancją bezpieczeństwa.
Jak mogę stąd wyjść teraz?
Porządek w miejscu pracy.
O, tu coś jest. Albo i nie. Czytaj. Bracia i siostry Trójcy, w najbliższą niedzielę dary zebrane w trakcie sumy będą przeznaczone na utrzymanie bieżące opłaty parafii. Zachęcamy do ofiarności w sprawach przyziemnych, aby nowa Trójca służyła nam w drodze do wieczności. Czyli można powiedzieć, że a, jest jeszcze Kowalska Hanna, zapowiedzi przedślubne. Ktokolwiek wiedziałby, iż jakieś przeszkody wzbraniają zawarcie związku małżeńskiego, ma obowiązek zawiadomić o tym proboszcza. Kurde, no. <clears throat> Według mnie to... Aha, znowu mi dali...
Porządek w miejscu pracy jest gwarancją.
Muszę przyznać, że to wygląda naprawdę na polską grę. A, do niego nie mogę strzelić.
Najlepsze jest to, że ja już przeszłem i już nie mogę przejść, nie? Ale kurde, powiem wam tak, no.
Porządek w miejscu pracy jest gwarancją bezpieczeństwa.
Sam voice acting, jak gra jest zrobiona, po prostu nie musi być według mnie
Deus meus Deus i morele ba.
Porządek w miejscu pracy jest gwarancją bezpieczeństwa.
grafika taka.
Poważnie?
No i co teraz? Jestem dalej tutaj u tego gościa. Chodzę, ale nie wiem, co mam zrobić. Weszłem przez tą, że tak powiem, nie wiem, ciuchcie. Mogę z nim rozmawiać,
Co ci ludzie mają z głową? Już nie lepiej było gołą ścianę zostawić niż takie bohomazy?
ale to jest to samo.
Co ci ludzie mają z głową? Już nie lepiej było gołą ścianę zostawić niż takie bohomazy?
Tu jak się cofnę, <clears throat> daje mi tą samą informację.
Hej!
Jakbym kucnął?
Chodzi lisek koło drogi, nie ma ręki ani nogi.
Nie. Nie wiem, co tu zrobić, szczerze powiedziawszy.
Porządek w miejscu pracy jest gwarancją.
Ciężko stwierdzić. Ale myślę, że to jest bardzo ciekawa gra, która już samym swoim voice actingiem, czyli dubbingiem, zasługuje na to, żeby ją jakoś przeżyć, jakoś przejść, posłuchać tych dialogów w związku z tymi
Ene due like fake torba borba ósme smake.
<laughs> Nie, naprawdę, to co tu się dzieje w tej grze, to jest no, miłe zaskoczenie na pewno.
Nie wiem, próbuję sobie przypomnieć w swojej, powiedzmy, karierze gamerskiej, ale nie pamiętam raczej dema. Znaczy, wiadomo, że ja tutaj, że tak powiem, czuję, że to jest polskie studio, pewnie polska gra i tak dalej, ale
Laskotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka niedługa.
w ogóle ten gościu, który gra, nie wiem, dziecko i w ogóle, to jest tak śmieszne. Ja tu próbowałem już na wycięciu robić różne rzeczy, ale naprawdę już nie mogę nic zrobić. Więc nie wiem co, gdzie, jak kliknąć, ale trzeba przyznać, że sama historia jest fajna. Także tyle ode mnie, trzymajcie się. Cześć. I polecam grę Holstin.